Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, to znowu ja, Nighrum, a oto przed Wami czwarty już odcinek z naszej nowej serii Zagrajmy w Beyond Dwie Dusze. No i tak, moi drodzy, słuchajcie, ostatnio mieliśmy naprawdę bardzo, ale to bardzo solidny odcinek, sporo akcji, naprawdę mnóstwo, mnóstwo akcji, taki solidny mayhem, naprawdę bardzo dużo się działo, mieliśmy sporo walki. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to naprawdę zachęcam, zapraszam do obejrzenia, musicie go zobaczyć, bo naprawdę działo się tam już sporo. I teraz z tego, co wychodzi, chyba będziemy przechodzić w tym etapie do Jodie jeszcze jak była małą dziewczynką, więc wracamy do jakby, wiecie, cofamy się, nie? Tutaj pamiętacie, przeskakujemy po prostu między etapami, różnymi etapami życia naszej bohaterki. No i zobaczymy, co tym razem się podzieje. Pamiętacie, jak ostatnio ja się tak zastanawiałam właśnie, dlaczego Aiden się przywiązał do naszej bohaterki? No to cały czas jest dla nas zagadką, dlaczego akurat wybrał ją, dlaczego akurat ją, dlaczego nie kogoś innego. No i też się tak zastanawiałam, od kiedy właśnie Aiden jej towarzyszy, od jak dawna jest przy niej. No i pamiętacie w tym wywiadzie, który też mieliśmy w drugim odcinku, tak, w drugim odcinku mieliśmy wywiad z Nathanem. Dowiedzieliśmy się od Jodie i ogólnie na samym początku gry, kiedy zaczęliśmy, Jodie powiedziała, że jest tak od momentu, kiedy się urodziła, że Aiden czuwa nad nią od momentu jej narodzin. Jak jest naprawdę? No zobaczymy. Powiem szczerze, że tak mimo to, że już mamy tą odpowiedź, że Aiden jest przy niej od urodzenia, to dalej jakby ja się zapytuję, kiedy jakby nastąpił taki pierwszy kontakt między nimi, kiedy oni po raz pierwszy się ze sobą porozumieli, kiedy po raz pierwszy tak naprawdę Aiden się ujawnił, ona zobaczyła, że coś takiego przy niej jest, coś takiego nad nią czuwa, no bo raczej nie sądzę, żeby tak od razu przy narodzinach tak było, tak wyszło, że raczej jak była mała, to musiała jakoś po raz pierwszy się skontaktować z Aidenem, jakoś po raz pierwszy musiała no, wyczuć jego obecność i no, zdała sobie pewnie sprawę z tego, że ktoś przy niej jest, bo raczej nie wydaje mi się, żeby zdała sobie z tego sprawę od razu po narodzinach, więc zastanawiam się właśnie, kiedy był taki właśnie pierwszy kontakt. No ale co ja wam tu będę, kurde, opowiadać? Kontynuujemy. To są takie moje teorie, takie wiecie, przemyślenia. Ten mój wyimaginowany przyjaciel. O kurde, to wiecie co, może dostaniemy odpowiedź na to moje właśnie pytanie, które przed chwilą zadałam. Kurde, może to właśnie będą początki, kiedy to Jodie właśnie zdała sobie sprawę, że Aiden przy niej jest i zaczęła się z nim komunikować. Sprawdzimy to sobie, zobaczymy. O kurde. Ja nie mogę, jakie creepy.
Mommy!
O kurde, początek mocny, no creepy, normalnie creepy się zaczęło. Ale może to będą jakieś odpowiedzi na nasze ostatnie pytania.
Hey, honey, you can't spend the whole day looking out the window. Why don't you find something to do?
Okej, no dobra, no to poszukajmy czegoś do zrobienia. Pobawmy się, nie wiem, porysujmy cokolwiek. Poróbmy coś. No dobra, co my tu mamy? Co my mamy? Patrzę, święta są, jest zima, choinka ubrana, bardzo ładnie wygląda. Chociaż jakoś tak bombek troszeczkę mało. Coś my tu mamy fajnego. Ale ładnie, wszystko ładnie przyzdobione. Patrzcie tylko na to, tak bombki i te gałązki takie, te kurde, gwiazdka na szafce. No ładnie, naprawdę bardzo ładnie. Ciastka!
Can I have a cookie?
It's almost dinner time, sweetheart. You eat a cookie now, you won't eat your dinner.
No dobra, no to nie jedzmy ciastek, poczekajmy na obiad w takim razie.
Come on, honey, I gotta get dinner ready.
Okej, dobra, nie zaczepiajmy mamy. Mama robi obiad, więc znajdźmy coś innego do robienia. Coś my tu mamy? Możemy usiąść na fotel i popatrzeć przez okno, ale ładnie. Znaczy, wiadomo, zima nie jest jakąś super fajną, taką najulubieńszą, kurde, pogodą, wiecie, taką porą roku, nie? Zimno, kurde, pada śnieg. Nie bardzo, ale wiecie, ładnie, nie? W sensie takim, że podobają mi się zimowe lokacje w grach. I zazwyczaj jest tak, że jak już się takie pojawiają, to pojawia się jedna, nie? Na całą grę. Co my tu mamy? Jakiś schowek, jakąś komórkę taką. Okej. O, taka komórka pod schodami, nie? Dobra, no to zobaczmy coś innego. Coś musimy porobić, nie? Coś musimy czymś tu się zająć. Czekajcie, to jest ten... Aha, to jest ten sam pokój tutaj. No dobra, a może pójdziemy na górę, co? Zobaczymy, co jest na górze. Też sobie obejrzymy ten dom, zobaczymy, co gdzie jest. Może coś się podzieje na górze, jak pójdziemy tam, zobaczymy. Na razie jest spokojnie, bardzo spokojnie. To jest nasz pokój. Okej. No możemy się pobawić, czemu nie?
<laughs> Okej, serio, będziemy się bawić. Ja nie mogę, czekajcie. Wow, czekaj, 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 L1.
Hey, Fairy Blossom. Do you want to come over to my house for tea? Oh, yes, I'd love to.
<laughs> No dobre, dobre.
Okie dokie, we'll go in my car. I love your car.
Jaka kareta.
Yeah, I chose it myself, and it goes really, really fast.
Okej, pytanie, czy ta zabawa będzie taka, wiecie, spokojna, czy zaraz coś tutaj się wydarzy niedobrego.
We're here. Come on, let's go this way.
Okej, siadamy.
What a beautiful house you have. Yes, I love it a lot. My husband gave it to me for my birthday. Would you like some sugar in your tea, Fairy Blossom?
Dobra, bawimy się dalej, nie? Nalewamy herbatki.
Oh, no, thanks. And how is your husband? He's good. He's working at the moment.
O Boże, ale ciary mnie teraz przeszły. Ja pierdzielę. Normalnie... O Jezusie. Czy wy to widzieliście? Ja coś tak myślałam, czułam, że coś się tutaj wydarzy podczas tej zabawy, ale nie sądziłam, że w takim tempie. Ja pierdzielę, jakie to było creepy. Jeszcze ta lalka ma odwróconą głowę.
Why, he's so handsome. Stop that, Aiden. I told you I didn't want to play with you anymore.
Okej, czyli ona już wie, że Aiden jest. Już wie, że on przy niej jest. Kurde. To kiedy nastąpił taki pierwszy kontakt? Kiedy ona po raz pierwszy zdała sobie z tego sprawę? Dobra, on cały czas widzę, że tak, no ona nie przepada za nim, bo on cały czas jej tak, no jest taki złośliwy, nie? O, możemy chyba usiąść i porysować, co? Coś mi się wydaje, że Aiden będzie jej tutaj przeszkadzał cały czas, żeby jej tutaj uprzykrzał życie. No wiecie, taki trochę złośliwy duszek, nie? Dobra, zobaczmy, co tutaj się podzieje. Będziemy rysować. Widzę, cały czas to samo rysuję. Co to jest? Ona tam siebie narysowała i jakiś taki okrąg dziwny. Czyżby to był Aiden? Czyżby ona rysowała Aidena? No tylko patrzcie na to, ja nie jestem w stanie wam jakoś tego super z bliska pokazać, bo nie mam tu żadnej interakcji, nawet jak się obracam czy coś.
Jodie, honey, would you do me a favor? Could you get me a bottle of oil from the garage?
Sure, no problem.
Okej, olej z garażu mam przynieść. No dobra. Czemu nie? No, tu jest jeszcze łazienka. Zaraz, zanim pójdę, to jeszcze chcę tak zerknąć, tylko zobaczyć, czy czegoś tutaj nie ma ciekawego. Raczej pewnie nie, ale...
O kurde, czy wy to widzieliście? Dobra, idźmy już po ten olej do garażu. Kurde. Wiecie co, Aiden może być taki... Zanim jeszcze ja pójdę po ten olej, ja wiem, że pewnie trzeba mi się tutaj spieszyć i w ogóle, ale chcę jeszcze zerknąć do innych pomieszczeń i zobaczyć, co innego jeszcze mamy, bo może coś ciekawego się tu wydarzy jeszcze, co? Tutaj możemy też usiąść. To jest akurat pokój rodziców pewnie. Dobra, no zobaczmy, chociaż obawiam się, że Aiden będzie tutaj coś próbował zrobić. Żeby się umalować, naprawdę? O kurde. A czemu... O, ja nie mogę.
No, Aiden. Mom is gonna be mad if we mess with her stuff.
Dobra, idziemy. Kurde, widzę, że cały czas, wiadomo, może dla Aidena to jest zabawa, nie? Ale on robi takie dość złośliwe rzeczy, nie? Taki, wiecie, trochę taki... No wiem, że jeszcze tak do końca nie wiemy, czym jest Aiden i też może być tak, że nie do końca jest takim, tak wiecie, tak do końca takim typowym duchem, no ale jak dla mnie zachowuje się jak jakiś poltergeist. Taki, wiecie, typowy, złośliwy duch, nie? Dobra,
Jodie, where are you going?
Nowhere. I was just looking outside.
chciałam sprawdzić, czy mamy jeszcze tutaj jakąś interakcję. Dobra, no to zobaczmy, przynieśmy ten olej. Ten olej chyba raczej powinien być tutaj, coś tak czuję. Właśnie tu, w tym miejscu. No to taki schowek. Też może to być właśnie połączone z garażem, nie? No, rzeczywiście, jest samochód, jest to też taki garaż. Dobra, no to poszukajmy oleju. Ale patrzcie, są różne interakcje, można drzwi spróbować otworzyć i w ogóle, kurde, czemu jest tak ciemno, nie? Ja zapaliłam światło, ale tu... Ja pierdzielę, Boże! Czy wy to widzieliście? Patrzcie tam, na tą kurde głowę. Jezu, a to jest dobre, nie? Ja lubię takie rzeczy, kurde, patrzcie, widzicie tylko to. No kurde, idzie zawału dostać, nie? Mocne, nie? Mimo że jest tak, wiecie, tak spokojnie, troszkę sielankowo, tutaj się bawimy lalkami, wszystko, ale kurde, Aiden, przerażasz mnie. Znaczy tamto to była, wiecie, no głowa jakiejś takiej lalki, jakiś manekin, coś takiego, nie? Taka, wiecie, no, ale kurde, wyglądała creepy. No ale teraz to, co się tutaj dzieje, no to Aiden robi. To chyba gra pokazuje, jak on lata cały czas za nią. Ja nie mogę.
Jodie? I'm here, honey. Are you okay?
Teraz zaczynam się zastanawiać. Czy to był na pewno Aiden?
Oh, it's the light bulb, sweetheart. I've asked your father to change that a million times.
I saw something there, Mommy.
Now, you must have just imagined it. There's nothing, look.
Pamiętacie, jak podczas wywiadu Jodie mówiła o jakichś potworach?
You know, sometimes adults imagine things too. It's okay.
Coś mi się zdaje, że jej mama nie wie o Aidenie. Ale się teraz zaczynam zastanawiać, znaczy wyglądało to, znaczy nie wiemy, jak wygląda Aiden, ale tak mi się wydaje, możliwe, że to był Aiden najprawdopodobniej i wiadomo, no Jodie się go boi, zresztą sama jak była mała i był ten wywiad prowadzony z Nathanem, to ona sama mówiła, że czasami go się bardzo, bardzo boi. Ale co jeżeli to...
Hey, sweetheart. Why don't you go outside and play? I'll call you when dinner's ready.
Okej, dobra.
Hey, what's going on?
Nothing. I just wanted a hug.
Come here. All better now? Okay, I gotta get back to work, honey.
Okej, dobra, no to możemy wyjść na zewnątrz i się na zewnątrz pobawić, więc idziemy. Coś czuję, że Aiden nam nie da spokoju. Wiecie, zaczęłam się zastanawiać po tym, co zobaczyłam, że może to był Aiden, a może to był... Czekajcie, czekajcie, bo ja muszę z tej strony czy z tej strony wejść, bo i tu, i tu są drzwi. No ale raczej, jeżeli będziemy wychodzić na zewnątrz, to lepiej nałożyć buty, nałożyć kurtkę. No właśnie. Lepiej się ubrać ciepło, bo jest zimno na dworze. No i tak się zaczęłam zastanawiać, czy... Znaczy wiecie, to mógł być Aiden, ale mogły być to też mogły być te potwory. Nie wiem jeszcze, czym te potwory są, ale wychodzi na to, że no, te potwory robiły jej krzywdę.
Jodie, where are you going? The yard's the other way, honey.
Aha, dobrze, dobrze, to jest wyjście. Przepraszam, no nie znam tego domu. <laughs> Jodie wie, co gdzie jest, ale ja nie wiem, ja nie znam tego domu. Przepraszam. Okej, dobra, mieliśmy wyjść na ogródek. Myślałam, że też możemy wyjść po prostu jakby na zewnątrz domu, w sensie przed dom, a nie, na ogródek. No dobra.
I'm going.
Okej, no coś czuję, że Aiden też się będzie chciał tutaj pobawić. Pytanie właśnie, czy on tak rzeczywiście...
Great. Now I can be bored and freezing. But you don't care, do you, Aiden? You never get cold.
To chyba do Aidena mówiła. O, coś możemy porobić ciekawego? Coś tu mamy? O, huśtawkę mamy. No to czemu nie?
Czy no ona wie o tym, że Aiden już jest, towarzyszy jej, wszystko, że czasami on po prostu ją trochę straszy.
Will you push me, Aiden?
Okej, a dobra, to był motyw, że możemy wstać. Czekajcie, to musimy jako Aiden to zrobić, musimy się przełączyć. Czekajcie. No kurczę, nie mogę teraz. Czemu? Kurde, nie mogę? Naprawdę? No, była opcja wstania, kurczę. A może nie dało się? Nie wiem.
Hey, did you hear that? Came from the street.
Coś na ulicy, no coś było słychać. No ale może lepiej nie powinniśmy wychodzić na ulicę. Tam, jakieś dzieciaki rzucają się ścieżkami.
Gotcha.
I think I just found a way to have some fun.
I'm gonna make you pay for that.
Take that.
Okay, I know we're not supposed to. Come on, we'll just play for 5 minutes and come back. Mom will never know.
No dobra. Chociaż nie wiem, czy to dobry pomysł, no ale okej.
He's hiding back there.
Kurde. Trochę wysoko jest, ale ona
You could at least give me a hand, Aiden.
cały czas patrzy przez okno. Poczekajcie. A to było L1, dobra.
Aiden, you're the best.
Okej, czy czasem Aiden jej pomaga, czasem taki jest, wiecie, troszeczkę złośliwy. Kurde, no i co tu się wydarzy?
Hey, Jodie, you want to play with us? Come on, hurry up and hide then. You're gonna get creamed.
Okej, dobra. No to chowamy się. Znaczy, rzucajmy.
Hey, you missed me.
<laughs> Nie trafił. Okej.
Gotcha.
He's hiding back there.
Dobra, jest. Pięknie. A się tak można pobawić, nie?
Come on, throw it.
Jest.
He's over there.
Tutaj.
<laughs> Pięknie! Dobra, ładnie. No, chwilę można się tak pobawić, nie? Aczkolwiek to myślę, że to coś tu może się złego wydarzyć w tym wszystkim.
You're a dead little girl. I got you.
No, no, let go of me! No, no, stop!
O kurde. O, ja nie mogę. <gasps> O kurde! Ale musiałam to zrobić. Aiden zaczął go dusić. Ja nie mogę.
Did you see that? She nearly killed me. You saw what she did to me?
Jodie,
She's a witch! A dirty, rotten witch!
what's going on here?
She's a witch! I'm telling you! Jodie Holmes is a witch!
Come on, come on, let's go home. Come on.
O kurde.
Get in the house.
What happened?
What were you doing in the street? You know you're not allowed to leave the yard.
I saw the other kids playing. I just wanted to have some fun.
What did you do to that boy?
Philip.
I didn't do anything. I didn't do it. He was trying to defend me. He thought...
I'm sick and tired of your stories. Jodie, this time you're really gonna get it.
No, no!
O kurde.
You go to your room. Now!
Ja nie mogę. No, myślę, że Aiden by ją obronił, nie?
Try to get some sleep, sweetheart.
By się wkurzył.
Everything will be better in the morning, okay? Night-night.
Mommy. I'm afraid of the monsters, Mommy. They're gonna get me.
Honey, you know monsters don't exist. But I'll leave the light on and the door open, okay? Get some sleep, sweetie.
No właśnie, jeszcze kwestia tych potworów zostaje, nie? Wiadomo, może Aiden wcale nie jest taki zły, wiadomo, no pomaga jej i czuwa przy niej i w ogóle wszystko, ale tutaj też jest kwestia jakichś potworów i teraz się zastanawiam, o co chodzi z tymi potworami. Aiden czasami się bawi, czasem żartuje w taki, wiecie, troszkę niefajny sposób, ale ogólnie czasami jej nie słucha, ale ogólnie jej słucha i pomaga jej też. Dobra, teraz sterujemy jako Aiden i pytanie, czy... No bo ona położyła się spać, jakby Aiden powinien nad nią czuwać, nie? A tutaj my mamy praktycznie opcję do robienia no, wszystkiego innego. Co to jest? Boże, to jest zabawka. Jezu, patrzcie, jaki ten konik jest creepy. Jezusie. Jak... To jest przytulanka, to jest kurde... <laughs> <laughs> Ja się pytam, co to jest? Dlaczego to jest takie upiorne? Dlaczego ten konik jest taki upiorny? No sami przyznajcie, no spójrzcie tylko. Poczekajcie, Boże, bo już w podłogę wlazłam. Sami przyznajcie, jak on tutaj leży. No czy nie jest upiorny? No co to za zabawka jest, ja się pytam. Dobra, coś my możemy zrobić tutaj jako Aiden, no i raczej nie mamy wyjścia, musimy, no ale naprawdę muszę ją, nie wiem, straszyć czy coś. Kurde, no.
Go away! I hate you! It's your fault my parents don't love me. You hear me? Go away!
You shouldn't get so angry with her, Philip. She's just a little girl.
Little girl? You've seen what you can do, right? Susan, that's no little girl. Susan, that's a monster.
Don't you dare talk about her like that.
The things that are happening around her, they're not normal, and they're getting stronger.
O kurde.
For the love of God, Susan, what's to stop her from turning on us?
Oh, don't be ridiculous.
Susan, that thing is like an uncontrollable animal. We have no idea what it's capable of. We have a demon living with us right under our own roof.
Czyli oni wiedzą, wiedzą. Ja nie mogę.
Susan, this is going to stop, and it's going to stop now, before we end up crazy or dead. We agreed to look after a little girl, Susan, but not this. Not this.
O, ja nie mogę. No nieźle, naprawdę nieźle. Kurde. No Aiden może przenikać przez ściany, więc tak naprawdę wszystko widział, wszystko słyszał. Ja jestem ciekawa jeszcze, o co chodzi z tymi potworami, bo ona powiedziała, że one zawsze tu przychodzą w nocy, robią jej krzywdę. O co z nimi chodzi? Czym te potwory są? Dobra, spróbujmy zasnąć. Ciekawa jestem, czy będziemy mieli możliwość zobaczenia jednego z tych potworów. Ona mówi też, że przychodzą do niej potwory w liczbie mnogiej, więc jest ich no, dużo, tak? Jest ich więcej. Nie przychodzi jeden potwór, tylko jest ich więcej. Dobra, zapalmy lampkę. Coś tu się pojawiło. I coś słychać. Aiden?
There's no reason to be scared, Aiden. We're going to sleep, and nothing is gonna happen.
Nie ma się czego bać Aiden? Czyżby Aiden też się bał tych potworów? Czym są te potwory? Do czego są zdolne? Czego chcą? Czy Aiden nie jest w stanie jej obronić przed tymi potworami? Czym są te potwory? O kurde. Ja nie mogę. <gasps>
Jodie! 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 Are you all right?
O, patrzcie na to.
Oh my God. What happened, sweetheart?
You told me monsters didn't exist. You were wrong, Mommy. You were wrong.
Oj, ja nie mogę. To te potwory to zrobiły. Ja nie mogę. O kurde. Mój niewidzialny przyjaciel. Koniec etapu. Wow. Ścieżka, której nie wybrałeś. Okej, Jodie nie zjadła ciastka. Jodie zamknęła się w garażu. Jodie zachowywała się grzecznie. Jodie nie znalazła pudełka. Jakiego pudełka? Jakiego pudełka? Ej, teraz to mnie nurtuje. Jakiego pudełka? Ej, duża część osób nie znalazła tego pudełka i duża część osób nie zjadła ciastka. Tak samo zachowywała się grzecznie i zamknęliśmy się w garażu, ale to Aiden nas zamknął w garażu. Albo to te potwory. No właśnie, kurde, ciężko to rozróżnić, bo sami widzieliście, te potwory nie miały jakby takiej cielesnej postaci, jeżeli to były te potwory, tylko... No, kurde, to też były jakieś byty, tak mi się wydaje, jakieś takie nadnaturalne. Aiden nie jest w stanie jej przed nimi chronić. Kurde. Czyli to wszystko, to, co się działo na początku, jakby jak ten etap się tutaj zaczynał, ruszające się zasłony, te creepy zabawki, które tam same się ruszały, to wszystko było spowodowane przez te potwory. Ale czego te potwory chcą od niej? Dlaczego ją nękają? Dlaczego chcą jej zrobić krzywdę? Dlaczego Aiden się też ich boi? Dlaczego Aiden nie jest w stanie ich powstrzymać i jej obronić? Czym te potwory są? Czy to są też jakieś nadnaturalne złe byty? Może to są jakieś demony, a Aiden jest duchem? No kurde, zobaczymy, no naprawdę, robi się mega ciekawie. Mnie tu z każdą chwilą to po prostu te kawałki, te wszystkie te epizody, każdy epizod daje po prostu nam coś do myślenia, po prostu sprawia, że zastanawiamy się nad pewnymi rzeczami i zaczyna po prostu no, kreować więcej pytań, tak? Po prostu zaczynamy sobie zadawać coraz więcej pytań i coraz głębiej się zastanawiać nad tym, co tu się dzieje tak naprawdę. Wiadomo, po przejściu tej gry cała ta historia się połączy, te wszystkie epizody, wątki, to wszystko się połączy w jedną historię, ale kurde, ja nie mogę, no ja jestem mega ciekawa, o co chodzi z tymi potworami, co to jest? Dajcie znać w komentarzach, co to według was może być, czym te potwory mogą według was być i czy według was w garażu to był Aiden, czy to jednak były te potwory, bo ja się jakoś przekonuję, że to były potwory. Wiadomo, ona czasem boi się Aidena, ale No, z tego, co już tak zdążyliśmy zauważyć, Aiden jest taki, że no, nie robi jej krzywdy, tak? Nie jest w stanie jej skrzywdzić. Może ją przestraszyć, ale myślę, że Aiden nigdy by jej nie skrzywdził. Więc wydaje mi się, że to te potwory były wtedy w garażu. Co to jest? Nie wiem. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie, o tych potworach. Co to może być? I dajcie znać, bo nie wiem, podajcie jakąś swoją teorię, co wy myślicie. Co według was może takiego być, że Aiden nie może powstrzymać tych potworów, skoro jest, no jest dość potężny, nie powiem. Dlaczego on nie jest w stanie powstrzymać tych potworów? Dlaczego on się boi tych potworów? Moi drodzy, to wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz. Tak jak wam mówiłam, napiszcie, co wy o tym sądzicie, o tych potworach, co to było u was w garażu i naprawdę dajcie znać, co wy o tym sądzicie, dlaczego Aiden nie mógł jej ochronić. Zachęcam gorąco do subskrypcji kanału, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, bo coś czuję, że naprawdę każdy kolejny epizod jest coraz po prostu to lepszy i coraz więcej się dzieje, coraz ciekawiej. Naprawdę dwa momenty, które mnie, kurde, zmroziły, jak ta lalka wstała i ten, kurde, ta głowa biała jakiegoś, kurde, manekina w tej piwnicy ciemnej, no to zrobiło na mnie wrażenie. Także to wszystko. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!